Były dwa rajdy i przeżył jeden facio i to nie wiem, czy to jest kartograf, czy nie. Kapłan, no fajnie. Dalej. Kurde bele, kolejne pudło. Niestety w tej wiosce też tego nie posiadali. No nie wiem, nie wiem, muszę znaleźć wioskę odpowiednią. Gdzieś powinna być jakaś, która będzie miała to, co trzeba. Nawet nie musiałem daleko lecieć, jest kolejna. Tym razem taka w grubym lesie robiona. Czy to jest ta, której byłem? Byłem w niej, ale czy kartograf w niej jest? Nie jestem pewny. Uuu, ognisko, fajnie. Panowie, kartografa macie? Jesteś kowal, nie masz. Chyba w tej nie było. O, ja cię kręcę, w tej nie było. O, tutaj mamy stół kartografa, tu mamy puste mapy. Wezmę sobie dwie te puste, nawet trzy do mapy. Weźmy je, zobaczmy. Napisaliśmy, co my tu mamy. Dobra, tą wioskę mamy. Gdzie ty jesteś, kolego? Gdzie on jest? On mi jest potrzebny. Panie kartografie, panie kartografie, gdzie pan jest? O, dwa w ogóle stanowiska mają. No chlebki to ja wezmę wszystkie, ponieważ jedzenia nie mam za wiele, a w trial